Siemaneczko widzowie, siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Lucieszek, Luciszek, Luciszek, Lucek, Lucyszek. No, Lucuszek mam w Brawl Starsie, Lucek mam, Lucek mam w Fortnite, a na YouTube mam Lucek, więc no, no, ogólnie zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału. Oczywiście mówiłem o tym, że tutaj się prościej żyje niż tam gra się nazywa Bike Space, a tamta w tamtym odcinku była, się nazywała yy, Sud Space chyba? Nie pamiętam, coś takiego. Zachęcam do obejrzenia też poprzednich odcinków, gdzie jadłem zupkę chińską, to jest mój pierwszy odcinek. Naprawdę mój cel to jest tylko sto tysięcy, serio, może zrobię, znaczy ja robię daily teraz przez do siódmego stycznia, czyli chyba tydzień jeszcze. Tydzień jeszcze, tydzień, czyli zapewne macie nawet podwójne daily, bo będę pewnie po dwa filmy wrzucał na dzień, więc no naprawdę. No i pamiętajcie, żeby pobrać sobie tą grę, bo jest kozacka, a ja może nie będę tak dużo gadał, bo się mnie nasłuchacie i nasłuchacie, serio. Patrzę, po prostu będę robił triki i się po prostu zobaczycie, jak ta gra jest kozacka. Ja w nią uwielbiam, jest bardzo wciągająca. Polecam. What? Co to jest? <laughs> Co to było? Jakiegoś glitcha trochę zrobiłem chyba, oj, spadł. Trochę triczków teraz siadło. Chyba lepiej na tym idzie niż na Scoot Space, no bo to jest prostsze oczywiście. Ale wiecie co, widzowie? Zrobię niedługo mam jakiś turniej z, z dwieście fałdolców, nie? Dosłownie. Z dwieście fałdolców. Będę robił normalnie, nie wiem, jakiś tam po prostu top model, o jakąś tam emotkę za dwieście fałdolców, powiedzmy. Ale to musimy najpierw wbić z, powiedzmy, trzysta, dobra, trzysta subów i robimy e, top model, czy tam jakiś chowany, on, on emotkę za dwieście fałdolców.
Albo jakiś tam plecaczek, co wy będziecie chcieli. Tym więcej subów, tym droższa jakby, tym droższy prezent, jeśli chodzi o, mm, o gifta ode mnie w postaci jakiegoś tam kilofa, czy skina, czy byle czego, ale musicie po prostu zostawić suby. dwieście fałdolców to jest, musi być trzysta subów. I wtedy zrobię na, trzy, na o dwieście fałdolców, a o pięćset zrobię jak do, jak do końca tego, hmm, jak do siódmego stycznia wbijemy dwa koła subów. Serio, to może być mocne, ale to już jest troszkę jest, więc trochę bym się namęczył, jeszcze nie jestem taki znany. A serio bym chciała, to was tylko kosztuje jedno kliknięcie sub, dzwonek, albo łapka też może być. Po prostu jak zobaczę nawet trzydzieści wyświetleń na filmie, to mi się już po, po prostu oczki świecą, oczki. Po prostu, po prostu to mam wow, albo coś zostawi lajka. Dosłownie, ja tak miałem ze shortsem, że ktoś mi tam, ja miałem, miałem tam trzynaście lajków i normalnie, normalnie po prostu po prostu mi tak się miło zrobiło, jak komuś się to spodobało ten jeden filmik. No prawie tysiąc, nie, on miał, tak, on miał półtorej tysiąca wyświetleń, to jest dla mnie wręcz niemożliwe, że ja taki, oj, co, o to, o, odknąłem glitcha. Ja takiego czegoś też nie miałem przez półtorej roku. Ta gra się jakoś zmieniła chyba. To jest niemożliwe, że takich trików. Co jest grane, nie? Mega fajnie, jeszcze tak z dwie minuty pojeździmy, nie będę się na razie odzywał, żebyście popatrzyli, jakie tutaj mam skill w tej grze.
Teraz mi bardzo dobrze wychodziło. Ale nie wiem, czy napiszcie w komentarzach, czy będzie coś takiego. A, i w tamtym filmiku zapomniałem, powiedziałem, że będzie słowo na koniec. What the hell? Że na koniec filmu w tamtym będzie jakby na profil jakieś tam słowo, napiszecie w komentarzach. Ciekawe, czy to byście dotrwali do końca i zapomniałem chyba tam w tamtym odcinku powiedzieć do ostatniego słowa, ale w tym powiem. No tak jeszcze ten filmik będzie trwał dwie minutki, poskacz sobie. Będzie chyba jeszcze dzisiaj film z Brawl Stars, więc trzy filmiki. Odwdzięczam się, że nic nie wstawiałem. Jestem nowym twórcą, serio. I chcę się dobrze rozwijać. W ferie też będzie daily na sto procent. Przez wszystkie dni, ale serio, to już musi być. To zależy od was. Bo jedno kliknięcie to taka motywacja dla mnie, że to kolejny glitch, brawo, <laughs> brawo Lucek, brawo Lucek, mega. <laughs> Ale piękne salto. Dobra, i hop, sobie przejdziemy jeszcze jeden cały park. Jak się wywalę. O, kolejny glitch. Ile tych glitchy nagle jest, dobra. Jeśli teraz, e, jak się teraz wywrócę, to idę na ten trik najcięższy, co się z górki skacze i kończymy film, ale dopóki ja się nie wywrócę, to skaczemy. Z bar spinem pięknie skleiłem. Pięknie. Pięknie. Oj. No dobra, idziemy sobie na, na tą górę wielką. O, o, wjechałem sobie po schodach. Może jakiś jeszcze... O, fajnie. Fajnie wchodzi. Uuu, mega. Fajnie mi wychodzi na takiej czystej powietrzu. O, salto. Zrobiłem. Teraz dobra, przyhamujemy. Ej, zrobimy wheelie dookoła sobie na to. Patrzcie. A, nie da rady chyba. Dobra. Hop, lecimy. Lecimy! Prawie walnąłem w niego. O mój, jak ja ustanę. <gasps> Nie! O dobra, jeszcze raz, do skutku, do skutku. Ja, ja to zrobię i kończymy. I będzie filmik z Brawla. Może wam trochę zaspoileruję na koniec odcinka. Jak już będę się z wami żegnał.
No nie, dlaczego? Spadłem, dobra, lecę z całej pety, patrzcie. Hop. Ale prędkość. Lecimy. Raz, dwa, trzy. Oh my god. Nice. Nice. No więc co? Tym tajemniczym słowem, którego możecie, które możecie napisać w, w komentarzach, to jest liść. Po prostu liść, bo tam jest drzewko. Zaraz wam pokażę, czekajcie. Czekajcie, czekajcie. O, te drzewko. Mi się skojarzyło po prostu liść i koniec. A, zaspoiluję wam. Będziemy... Powiem tak wam. Mityk. Mityk, będziemy coraz bliżej mityka w Brawlu. Będzie kolejny odcinek. No więc, bajo.